Tęskniłem, Peppa, tęskniłem. Aż się łezka w oku zbiera. Tak dawno się nie widzieliśmy ze świnką Peppą.
A to tata świnka.
Naszą ukochaną, różowiutką świneczką. Ale tak się złożyło, że ostatnio mnie nawiedziła Peppa i poprosiła, żebym nagrał jakiś odcinek o niej. Więc tak, nadeszła ta chwila, ta wielka chwila, w której wracamy do świnki Peppy. Ale nie tylko powrót świnki Peppy, bo i samo nadejście. Dosłownie. Ponieważ w dzisiejszym odcinku mamy gościa, a jest nim sama świnka Peppa. Proszę, tu, tu sobie usiądź i obserwuj, co ciekawego będziemy nagrywać. Zapraszam na odcinek z kamerą wśród Pepów.
Naleśniki, naleśniki.
Naleśniki?
Naleśniki.
Naleśniki?
Nadszedł czas podwieczorku.
Naleśniki na podwieczorek? K***a, zazdroszczę. Ja w tym momencie nawet naleśników jeść nie mogę na obiad, ani na kolację. W ogóle. W sensie mogę, ale mam taki mini zakaz, że nie powinienem jeść naleśników. Od czasu do czasu zjem jednego czy dwa, ale wiecie. Ja bym chciał tak jak kiedyś. Cały talerz naleśniorów.
Mama świnka ma dla wszystkich niespodziankę.
Dzisiaj jest dzień naleśników. Dzisiaj jest dzień naleśników.
Nieprawda, dzisiaj jest środa, a środa to dzień loda.
Naleśniki.
Naleśniki?
Przepyszne.
To zależy kto jak zrobi. Bo ja jadłem na przykład dobre naleśniki, takie średnie i też takie nawet niedobre.
Uwielbiam naleśniki.
Ale śmieszny żarcik Peppa powiedziała. Uwielbia naleśniki, czejcie? <laughs>
Jestem ekspertem w podrzucaniu naleśników. Możecie wierzyć. Możecie wierzyć.
Ale możemy też nie i ja nie wierzę.
Na pewno, tato świnko. Ostatnio się zezłościłeś, jak ci upadł naleśnik na podłogę.
No jakby mi upadł, też bym się wpił. To jest akurat oczywista sprawa.
Ech, miałem tylko kłopot z patelnią.
Na patelni się zaczyna, na mózgu kończy.
Mamo, czy my też możemy zrobić naleśniki?
Nie, sp***alaj Peppa.
Tak, pomożecie zrobić ciasto.
To co w końcu robimy? Ciasto czy naleśniki? Zdecyduj się, mamo Pepo, Pepy, Pepo, Pypy.
Najpierw wsypuję mąkę do garnka.
Zajebisty ten garnek, taki niegarnkowaty.
Teraz dodaję jajka.
Dodałaś żółtko i białko. Jajko w całości, też skorupka. Dodaj skorupkę! Dodaj skorupkę!
Teraz mleko. Teraz mleko.
A może jakieś proporcje, co? Ile tego mleka mam wlać? dziesięć litrów?
I wszystko dokładnie mieszam.
Mogę pomieszać, mamo? Mogę pomieszać, mamo?
Już mówiłem. Nie.
Peppa uwielbia mieszać.
No mi już od początku zamieszała w głowie.
George też chce pomieszać.
George to se może w gaciach co najwyżej pomieszać. Peppa już zaklepała.
Dzisiaj nie zjecie naleśników. Możecie iść sobie coś upolować, bo z podwieczorka nici.
Dość tego mieszania. Usiądźcie przy stole, a ja usmażę naleśniki.
Nie no, nie no, idziesz do domu.
Nie, no idziesz do domu.
Nie mogę, no po prostu nie mogę. Po pierwsze, czemu taka duża patelnia, a taki mały ten, no? Te kółka, palniki piekarnikowe, piekarnika, te buchające płomienie. Przecież to ci ogrzeje jedną piątą tej patelni. Bez sensu, tak nie zrobisz naleśnika. A po drugie, to tak wylewa ciasto na naleśniki. Przecież to nie będziesz miała dobrej proporcji. Jeden będzie taki naleśnik, drugi będzie taki cieniutki. Bez sensu. To nie wyjdą naleśniki, tylko jakieś gówno. Ona zamiast naleśników to stworzyła jakieś ciało obce, które zaraz przejmie planetę.
Podrzucaj wyżej, mamo świnko.
Dawaj tak, żeby przykleiło się do sufitu, a potem spadło robiąc trzy salta i wylądowało telemarkiem.
Pokażesz nam jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki.
Pierwszy naleśnik jest dla George'a. Pierwszy naleśnik jest dla George'a.
Wiadomo, ktoś musi sprawdzić, czy nie zatrute, a George'a będzie najmniej szkoda.
Mama świnka polała syropem naleśnik George'a.
Jakiś p***any. Przecież ten naleśnik był gorący, jak mamuśki w twojej okolicy. Jakim niby prawem ty go tak wciąg- oko wciągnąłeś i się kur... nie poparzyłeś? Przecież przełyk, gardło i wszystko, co jest po drodze, to powinny krzyczeć. Czego ta bajka uczy?
Ten naleśnik jest dla Peppy.
I ten pewnie akurat nie wyjdzie. Wyobrażam sobie kogoś, kto nagrywał sound efekty do tego filmiku.
Skeczyki z Profciem.
A teraz zrób dźwięk lądującego naleśnika na patelni.
Hurra!
Hmm, możesz podrzucać wyżej, mamo świnko? Możesz podrzucać wyżej, mamo świnko?
To cyrk czy kuchnia? No właśnie, więc zamknij mordę, stary.
Mm.
Wszystkie świnie są pojebane.
Ten naleśnik jest dla mamy świnki.
Tylko dla starego dziś nie będzie. On podwieczorka nie dostanie.
Czy nie podrzucasz za nisko, mamo świnko? Czy nie podrzucasz za nisko, mamo świnko?
Zamknij kurwa łeb.
Przepyszne.
To nie był dźwięk jedzenia naleśnika. To było bardziej robienie... Znaczy... Sami wiecie.
O, czy wszyscy patrzą?
Tak!
Sekret smacznych naleśników polega na tym, żeby podrzucać je jak najwyżej.
Oj, oj.
Hopla!
O!
I tak jak mówiłem, teraz spadnie robiąc trzy salta, obroty w powietrzu i wląduje telemarkiem.
Gapa, tatuś.
O.
Debil, nie gapa.
O.
Jaka szkoda, to był ostatni naleśnik.
O, jak szkoda, że to był twój ostatni dzień w tym domu.
Powinno się udać go ściągnąć.
Tata świnka nie może dosięgnąć naleśnika.
Weź ten makaron na spaghetti, ten tam z tyłu co jest, i sobie pomóż. Te badyle, które wy tam w śwince Peppie jecie z sosem błońskim, to wyglądają, jakby miały minimum pięć metrów.
Wiem, jak go stamtąd ściągnąć. Chodźmy na górę, dzieci.
Co chce zrobić mama świnka?
Wyskoczyć przez okno. Też bym tak zrobił, jakbym miał taką rodzinę.
Policzę do trzech i wszyscy zaczynamy skakać razem. Raz, dwa, trzy, już!
A my się potem dziwimy, że trzęsienie ziemi jest w Japonii.
Sukces!
Sukces! W końcu można spojrzeć na twarz starego bez obawy, że się zżygasz.
Raz, dwa, trzy, hopla!
To bajka jest dziwna.
Przepyszne.
I tyle. Cztery naleśniki. Cztery k***a naleśniki. I koniec. Rozumiecie? Właśnie ja też nie rozumiem. Nie rozumiem, jak można zakończyć odcinek w taki sposób. Zakończyć odcinek śmiechem. O nie, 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 nie!
残酷の天使のゾテンゼ窓辺からやがてつつばつほとばしりんとつパトセ思い出があるからならこの空を抱いて輝く少年よ神話になる。